Witam serdecznie z tej strony Konrad z grupy Zdefiniowani. W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się z bliska jednej z najpopularniejszych kryptowalutowych giełd, mianowicie chodzi o M E X C Global. Myślę, że większość z Was miała styczność z tą giełdą. Omówimy w dzisiejszym materiale historię tej giełdy, reputację, dostępne usługi, takie jak future, spot, staking, wiele innych funkcje, narzędzia oferowane użytkownikom, czyli osobom, które bezpośrednio zakładają konto na tej giełdzie, strukturę opłat, programy partnerskie oraz to, czym M E X C wyróżnia się na tle konkurencji takich giełd jak Binance czy KuCoin. Przeanalizujemy również opinie użytkowników, zarówno te pozytywne, jak i negatywne, tak więc zaczynajmy. Zanim jednak przejdę do szczegółów, pamiętajcie, że nie jest to absolutnie porada finansowa. A więc zacznijmy od samej historii. Giełda powstała w dwa tysiące osiemnastym roku, a w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku przeszła rebranding właśnie na obecną nazwę, czyli M E X C Global pod kierownictwem John Chen Yu. Tak nazywa się obecny C E O tej platformy, natomiast sama platforma bardzo szybko zyskała popularność, zwłaszcza w Azji, i obecnie obsługuje użytkowników z ponad stu siedemdziesięciu krajów. Według różnych źródeł z giełdy korzysta ponad dziesięć milionów użytkowników, a niektóre raporty mówią nawet o blisko trzydziestu milionach użytkowników pod koniec dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. To czyni M E X C jedną z największych giełd kryptowalutowych na świecie, ale oczywiście opinie są różne, natomiast te opinie pozostawiam już Wam. Ja dziś przedstawię Wam czysty przekaz związany z tą giełdą, a w szczególności na temat funkcji, jakie są dostępne. Usługi, przepraszam. Tak więc nie przedłużając, przejdźmy do tychże właśnie usług, które M E X C oferuje swoim użytkownikom. Zacznijmy od handlu spot, czyli rynek tak naprawdę ten standardowy, jeżeli chodzi o handel kryptowalutami. Jest to podstawowa funkcja każdej giełdy. No i na M E X C skupimy się na tej formie na początku. Mamy tutaj możliwość tak naprawdę kupowania i sprzedawania kryptowalut bezpośrednio po cenach rynkowych. Dzięki bardzo wysokiej płynności nawet duże zlecenia realizowane są bardzo szybko, a spready, różnice między ceną kupna a sprzedaży są niewielkie. I to jest też taki element, który przede wszystkim ma wyróżniać M E X C, biorąc pod uwagę konkurencję. Jeżeli chodzi o sam interfejs, jest on typowy dla giełd scentralizowanych, czyli mamy tutaj górne menu, na którym wybieramy sobie odpowiednie usługi, które nas interesują. Natomiast jeżeli chodzi o interfejs, czyli Ten element, który, na którym handlujemy, jest on bardzo intuicyjny, jest on dostępny w wersji podstawowej, jak i tej bardziej zaawansowanej z wykresami chociażby z TradingView oraz order bookiem, historią transakcji i tak dalej. Przechodząc dalej, czyli jedna z najbardziej popularnych funkcji usług na giełdach scentralizowanych, czyli futures, mamy tutaj możliwość wyboru różnych opcji, a M E X C poza takim standardowym futures również udostępnia perpetual, czyli mamy tutaj tak, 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 tak naprawdę otwarte pozycje bez daty wygaśnięcia. Przede wszystkim jest to gratka dla traderów lubiących dźwignię finansową, a mamy tutaj tak naprawdę maksymalnie aż razy pięćset. Ja sobie w ostatnim czasie pozwoliłem uruchomić wersję demo, no i oczywiście jak to w wersji demo mamy tutaj zupełnie inny obraz tego, w jaki sposób pracuje nasza głowa, ponieważ tu zaczynamy sobie od kwoty pięćdziesięciu tysięcy dolarów. No i na tą chwilę, jeżeli chodzi o mój totalny, e, moje, moje, e, total equity, to jest dwieście osiemdziesiąt pięć tysięcy dolarów. Tak więc słuchajcie, można zarobić. Oczywiście ja nie jestem zwolennikiem grania na dźwigni, choć w moim przypadku są to, jeżeli już wchodzimy w dźwignię, to maksymalnie razy dziesięć. I ja posługuję się tak naprawdę tutaj sygnałami algo z rynku dotyczącymi oczywiście Bitcoina oraz Ethereum. Oprócz futures M E X C umożliwia również handel dźwignią na rynku spot. No i mamy tutaj tak naprawdę szczegóły dźwigni na marginie i nie są to tak szeroko promowane usługi jak future, ale z pewnością istnieje opcja gry właśnie razy trzy, razy pięć na wybranych coinach i dla wielu użytkowników jednak prostsze jest korzystanie właśnie z takich perpetuali futures niż marginy, dlatego ten segment nie dominuje, jeżeli chodzi o giełdę M E X C. Nie jest to ten wiodąca, nie jest to ta wiodąca usługa na tej giełdzie. Kolejną ciekawą funkcją, jeżeli chodzi o M E X C, jest Leverage E T F, czyli mamy podobnie tutaj jak na KuCoin, oferują tokeny lewarowane, dające na przykład potrójną dźwignię na różnych kryptowalutach. Przykładowo B T C trzy L to token odwzorowujący trzy razy długą pozycję na Bitcoinie. I mamy również oczywiście przeciwną, jeżeli chodzi o pozycję krótką, czyli na short. I takie instrumenty umożliwiają grę na dźwigni bez ryzyka likwidacji, ponieważ cena tokenu sama się koryguje. I choć uwaga na efekt upływu i zmienności, to raczej narzędzia krótkoterminowe. M E X C ma bardzo szeroką gamę tokenów lewarowanych, co wyróżnia ją na tle na przykład Binance, która swojego czasu ograniczyła tą ofertę do takich właśnie typu produktów, do takich typu usług.
Jeżeli chodzi o usługi M E X C, mamy również możliwość korzystania z botów tradingowych, jak również z copy tradingu, gdzie możemy bezpośrednio kopiować konkretnych, konkretnych traderów, którzy wykazują odpowiednie wysokie stopy, jeżeli chodzi o P N L, czyli zysk względem tego, co te osoby inwestują. No i mamy tutaj możliwość bezpośrednio kopiowania traderów, którzy grają na spocie, jak również na dźwigni, czyli na futures. Te usługi są bardzo popularne, jeżeli chodzi o M E X C, tak samo jak futures. Mamy również właśnie możliwość kopiowania tych traderów. Przede wszystkim jest to kierowane do osób, które nie mają wiedzy na temat tego, w jaki sposób analizować obecną sytuację na wykresie, aby móc wchodzić w odpowiednim momencie na daną pozycję, czy to short, czy long. Oczywiście kopiowanie wiąże się z olbrzymim ryzykiem, ponieważ tak naprawdę swoje środki przekazujemy do dyspozycji traderom, którzy mogą oczywiście, jak to każdy człowiek, mieć gorszy okres, no i zwyczajnie wykosić nam takie konto. Tak więc oczywiście są to usługi bardzo, bardzo wysokiego ryzyka. A jeżeli chodzi o boty, czyli to, o czym mówiłem przed copy tradingiem, to w szczególności najbardziej popularnym jest Grid Trading Bot, czyli bot siatki zleceń tak zwany, który pozwala nam ustawić strategię, w której to bot kupuje i sprzedaje na określonych poziomach cenowych dwadzieścia cztery godziny przez siedem dni w tygodniu, wykorzystując oczywiście wahania kursu. I to eliminuje potrzebę przede wszystkim ciągłego śledzenia wykresów, a bot ma zarabiać na ruchach w przedziale konkretnych cen. Tak więc takie usługi oczywiście są dostępne. One również posiadają funkcję A I, no i tutaj M E X C bardzo mocno eksperymentuje w tym zakresie, no i te właśnie elementy są bardzo mocno rozwijane w tej chwili, jeżeli chodzi o giełdy scentralizowane. Ta pompa w kierunku sztucznej inteligencji oczywiście przenosi się na rynek finansowy, a również też i na rynek kryptowalut. Warto również nadmienić to, że M E X C oczywiście jak w tej chwili tak naprawdę wszystkie giełdy udostępniła aplikację mobilną, która dostępna jest na Androida oraz iOS i aplikacja ta pozwala w pełni funkcjonować tak jak robimy to, że tak powiem, z poziomu desktopu, od handlu przez wpłaty, wypłaty, po staking czy obsługę kont. Tak więc użytkownicy bardzo mocno sobie chwalą aplikację jako stabilną aplikację, zresztą sam używam tej aplikacji i jestem z niej bardzo zadowolony, tak więc myślę, że w dzisiejszych czasach oczywiście aplikacje mobilne są czymś na zasadzie must have każdej giełdy i tu jakby nie będę się rozwijać dalej na temat tejże opcji, tejże funkcji, jeżeli chodzi o udostępnienie tego właśnie w tej wersji mobilnej. Przejdźmy sobie może w tej chwili troszeczkę na temat bezpieczeństwa, co jest bardzo istotnym elementem każdej giełdy, a dla nas użytkowników w szczególności. No i tu, jeżeli chodzi o M E X C, użytkownicy są, że tak to określę, chronieni na bardzo wysokim poziomie. Giełda wprowadziła wiele zabezpieczeń standardowych, między innymi oczywiście dwuskładnikowe uwierzytelnianie Google Authenticator bądź też S M S, zabezpieczenie haseł, wypłat, weryfikacje antyphishingowe. I są to w tej chwili tak naprawdę standardowe elementy, jeżeli chodzi o zabezpieczenia. No i większość klien-, środków klientów trzymana jest oczywiście na tak zwanych zimnych portfelach, czyli cold storage, odciętych od sieci. Przede wszystkim ma to minimalizować ryzyko kradzieży. Tylko środki potrzebne do bieżącej płynności znajdują się w tak zwanych gorących portfelach. No i to jest oczywiście rzecz naturalna. Te z kolei zabezpieczono multisig, czyli wymaganie wiele podpisów do wypłaty oraz monitorowane jest to wszystko dwadzieścia cztery godziny przez siedem dni w tygodniu. M E X C również chwali się architekturą multi-tier, multi-cluster, co oznacza rozproszenie systemu na wiele serwerów dla odporności i wydajności. I są to bardzo ważne elementy, które przyczyniają się do bezpieczeństwa właśnie tej giełdy. Regularnie oczywiście przeprowadzane są różnego rodzaju audyty bezpieczeństwa i testy penetracyjne. Na przykład firma Hacken przyznała M E X C certyfikat po kompleksowym sprawdzeniu giełdy i pod kątem luk. Oczywiście możecie to wszystko sobie sprawdzić na stronie hacken kropka i o. Ponadto po głośnym upadku F T X giełda utworzyła fundusz. Obecnie jest na nim ponad sto milionów dolarów, aby w razie ewentualnego ataku hakerskiego czy awarii szybko wypłacać odszkodowania poszkodowanym użytkownikom. Tak więc jeżeli chodzi o bezpieczeństwo, M E X C stoi tutaj na bardzo wysokim poziomie i jest w czołówce, jeżeli chodzi o światowe standardy. No a teraz przejdźmy, słuchajcie, myślę, że do najważniejszego elementu dla nas użytkowników, czyli opłaty transakcyjne. I tutaj M E X C stoi jako ta giełda, która chwalona jest przede wszystkim za bardzo niskie opłaty. Zresztą bardzo często porównują się do innych giełd, do swojej konkurencji i standardowa opłata za handel spot wynosi tutaj zaledwie zero przecinek zero pięć procent. Dla porównania Binance pobiera zero przecinek jeden procent, a wiele innych giełd, również dużych, nawet zero przecinek dwa procent. Więc stawka bazowa w M E X C jest już o połowę niższa niż u różnych tych najważniejszych liderów, jeżeli chodzi o rynek. Jeżeli chodzi o wpłaty i wypłaty, to depozyty kryptowalut na M E X C są całkowicie bezpłatne. Giełda nie pobiera nic za przyjęcie naszych środków. Ewentualny koszt to tylko opłata sieci, oczywiście blockchain, za którą my płacimy w momencie, kiedy wysyłamy takie środki, bądź też oni bezpośrednio wysyłają już na inne portfele. Jeżeli chodzi o wypłaty kryptowalut, wiąże się natomiast to z opłatą, która zależy od danego coina, od danej kryptowaluty oraz sieci. I M E X C stosuje tutaj dynamiczne opłaty, które mają odzwierciedlać realny koszt transakcji w świeci, sieci. Przykładowo, jeżeli wypłacamy sobie Tether U S D T na sieci Tron, mamy darmowy. Minimum to dziesięć dolarów, ale tak jak mówię, mamy tutaj brak opłat. Jeśli jednak wybierzemy sobie U S D T na sieci Ethereum, zapłacimy wyższą opłatę odpowiadającą gas fee Ethereum, ponieważ tak jak doskonale wiemy, Ethereum jest jedną z najdroższych sieci, jeżeli chodzi o świat, rynek kryptowalut. Natomiast jeżeli chodzi o Bitcoina, minimum wypłaty to zero przecinek zero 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 piętnaście, a fee to około zero przecinek zero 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 trzy, czyli mamy tutaj tak naprawdę odpowiedni kilku dolarów. Niektóre mniej popularne tokeny mogą mieć wyższe opłaty sieciowe, co bywa oczywiście elementem krytyki, jest to zrozumiałe, natomiast pamiętajmy, że te najbardziej popularne kryptowaluty, na tych, na których jest największy obrót, oczywiście one są zwolnione z tych dużych opłat. A więc podsumowując, jeżeli chodzi o opłaty M E X C, moim zdaniem wypada rewelacyjnie pod względem kosztów, bo mamy tutaj tak naprawdę wielokrotnie zerowe lub minimalne prowizje handlowe, no i one przyciągają przede wszystkim traderów, dużą ilość traderów, ponieważ no nie oszukujmy się, na tym wszystkim nam zależy, na tym, aby te opłaty były jak najmniejsze. Tak więc nawet nie mówiąc tutaj już o bardzo mocno dużych traderach, którzy tak naprawdę dysponują olbrzymimi środkami, to nawet drobni inwestorzy odczuwają różnicę, bo na dłuższą metę oszczędności na fee mogą być naprawdę znaczące, a tym bardziej, jeżeli ktoś robi duże wolumeny na takich giełdach.
Kolejna sprawa to to, że dla nowych użytkowników giełda przygotowuje oczywiście nie tylko M E X C, bo myślę, że większość giełd w tej chwili działa w ten sposób, że przyciąga nowych użytkowników, a zwłaszcza na tak bardzo nasyconym rynku i musi jakoś tych użytkowników przyciągnąć do siebie. Tym samym oferują różnego rodzaju promocje, które regularnie pojawiają się w momencie, kiedy jesteś nowym użytkownikiem, zakładasz konto, możesz liczyć na różnego rodzaju rabaty na fee, jak również na to, że po odpowiednim depozycie, odpowiednim wolumenie otrzymujesz dodatkowo do U S D T, którymi możesz handlować. I tak właśnie dzieje się na giełdzie M E X C. A propos promocji, to warto też wspomnieć o kampaniach airdropowych i konkursach, które M E X C prowadzi prawie praktycznie non-stop. Nowe coiny często są promowane przez Gleam Taski, czyli mamy tak naprawdę do wykonania pewne zadania, które wymagają do tego, abyśmy na przykład dołączyli do Twittera czy tam do Telegrama, zrobić mały trade i w ramach tego jesteśmy w stanie otrzymać odpowiedni airdrop w postaci właśnie nowych tokenów. Tak więc podsumowując, dla mnie M E X C jako giełda jest jedną z najlepszych giełd, jeżeli chodzi o giełdy scentralizowane. No i na tle konkurencji wypada tak naprawdę bardzo dobrze, choć oczywiście, jak to w przypadku każdej giełdy, są jej zwolennicy, jak i też przeciwnicy. Natomiast tak jak mówiłem, ja dziś nie będę na ten temat debatować, bo każdy ma oczywiście swoją platformę, na której czuje się najlepiej, ale nie oszukujmy się, jeżeli jesteś traderem i robisz duże wolumeny, to przede wszystkim zależy nam na opłatach. No i tutaj w tym kierunku trzeba podkreślić, że M E X C na tle tej konkurencji jest jedną z najtańszych giełd, jeżeli chodzi właśnie o opłaty. Tak więc na tym będę kończyć już tą dzisiejszą krótką analizę M E X C. Myślę, że rozpocznę pewien dział, którym będę właśnie omawiać różnego rodzaju usługi, a w szczególności M E X C, i tu będę skupiać się na tych wszystkich usługach już szczegółowo, tak aby pokazać Wam, jak to wszystko działa. No i teraz prośba do Was, abyście dali właśnie znać w komentarzach, jak Wy podchodzicie do tej giełdy, czy korzystacie z niej, czy uważacie, że jest to dobra giełda, czy też wręcz przeciwnie. Jestem ciekaw Waszych opinii. Tak więc tyle z mojej strony. Ja dziękuję Wam za uwagę. Trzymajcie się i do następnego. Cześć.